CubeSitePolska, YouTube'owa Wikipedia CubeWorld. Cześć, tu CubeSitePolska i witam Was w pierwszym mini poradniku na moim kanale. Dzisiaj nauczymy się wykonywać Double Jump, czyli po polsku podwójny skok. Aby go wykonać, należy nacisnąć kółko od myszki i w odpowiednim momencie nacisnąć dwa razy spację. Jak widzicie, znalazłem tutaj wygenerowaną górkę, na którą normalnie nie wskoczymy. Zaś przy użyciu podwójnego skoku spokojnie się na niej znajdujemy. Nie zawsze wychodzi, ponieważ dopiero minutę przed nagraniem przyznam się, że nauczyłem się go wykonywać, więc no niestety nie wychodzi mi za każdym razem, ale myślę, że wy opanujecie tą sztukę. Nie jest jakaś trudna. Także przyda wam się w wielu ucieczkach przed potworami i w wielu innych sytuacjach. Także cieszę się, że pomogłem. Jeszcze raz przypomnę, jak to się robi. Naciskamy kółko od myszki, tak zwany scroll, oraz w odpowiednim momencie dwa razy spację. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie znać więcej bugów, poradników, modów, to zasubskrybujcie mój kanał, bo naprawdę warto. Odkryjemy razem tajniki tej gry. Dzięki za obejrzenie. Cześć!